New modern villa in Spain in Ciudad Quesada, which is situated at 4 kilometers away from the sea.
Nowa willa Rano w Hiszpanii w Ciudad Quesada, który znajduje się w odległości 4 km od morza. Posiada 3 sypialnie, 3 łazienki, prywatny parking, przestronny basen i wiele więcej.
It features 3 bedrooms, 3 bathrooms, private parking space, spacious pool, and much, much more. Hi everyone, and welcome to WTG channel, the best real estate properties in Spain.
Cześć wszystkim i witamy w WTG Channel najlepszych nieruchomościach w Hiszpanii.
Wielkość basenu wynosi 18 m² i jest wyposażony w specjalny system wodospadów.
The size of the pool is 18 square meters and it comes with a special waterfall system.
Wielkość tarasu wynosi 80 m².
The size of the terrace is 80 square meters.
Poza tym jest parking z wystarczającą ilością miejsca na dwa samochody.
Besides, there is a parking area with enough space for two cars.
Okay, and now let's go and see the villa inside.
A teraz chodźmy zobaczyć willę w środku.
This villa is made in a unique design with big ceilings and huge windows.
Ta willa została zaprojektowana w unikalnym stylu z dużymi sufitami i ogromnymi oknami.
Wielkość nieruchomości jest 101 m².
The property size is 101 square meters.
Te ogromne okna wpuszczają dużo naturalnego światła.
These huge windows let in plenty of natural light. The property comes with a special security door, intercom, the electric shutters in all the windows, and an excellent insulation system.
Nieruchomość jest wyposażona w specjalne drzwi antywłamaniowe, domofon, żaluzje elektryczne i wszystkie okna oraz doskonały system nasłonecznienia. Wszystkie AGD są już skonfigurowane, ale nie są wliczone w cenę.
All the white goods are already set up, but not included in the price.
Zanim będziemy kontynuować naszą wycieczkę, przypominam, że możesz również skorzystać z naszej bezpłatnej usługi zdalnej wycieczki po nieruchomościach.
Before we continue our tour, I would like to remind you that you can also use our free remote real estate tour service.
Po prostu kliknij link, który znajdziesz w opisie filmu i przejdź do naszej strony internetowej wtgspain.com i wybierz właściwość, którą chcesz zobaczyć online.
So just click on the link that you will find in the description of the video and go to our webpage wtgspain.com and choose the property that you would like to see online.
A teraz przejdźmy do pierwszej sypialni.
And now let's go to the first bedroom.
Ta sypialnia może być używana zarówno jako dzieci, jak i pokój gościnny.
This bedroom can be used both as children or guest room.
Ta sypialnia ma własną łazienkę i szafę budowlaną.
This bedroom has its own ensuite bathroom and building wardrobe.
Co więcej, każdy pokój w tej willi wyposażony jest w odwracalny system stożków gorącego i zimnego powietrza, który jest wbudowany w ściany.
Moreover, every room in this villa comes with a reversible hot and cold aircon system, which is incorporated in the walls. All the bathrooms comes with special ventilation system that is controlled remotely.
Wszystkie łazienki wyposażone są w specjalny system wentylacji, który jest sterowany zdalnie.
Chodźmy na górę i zobaczmy sypialnię numer 2.
Let's go upstairs and see the bedroom number 2.
On this floor we have two bedrooms.
Na tym piętrze mamy dwie sypialnie. Oto jesteśmy w Master One.
Here we are in the master one.
Sypialnia numer 2 ma również własną łazienkę i szafę budowlaną.
Bedroom number 2 also has its own ensuite bathroom and a building wardrobe. In addition, every room of this villa comes with TV and high-speed internet connection.
Ponadto każdy pokój w tej willi wyposażony jest w telewizor i szybkie łącze internetowe.
Zobaczmy ostatnią sypialnię, za mną.
Let's see the last bedroom. Follow me.
A teraz moje ulubione miejsce tej nieruchomości, chodźmy do solarium i cieszmy się stamtąd widokiem.
And now my favorite spot of this property. Let's go to solarium and enjoy view from there.
Wielkość tego solarium wynosi 50 metrów kwadratowych, a teraz możemy cieszyć się widokiem na różowe słone laguny.
The size of this solarium is 50 square meters, and now we can enjoy the view to the pink salty lagoons.
From the roof there is a breathtaking view to the famous pink salty lagoons of Torrevieja and green area.
Z dachu roztacza się zapierający dech w piersiach widok na słynne różowe słone laguny Torrevieja i tereny zielone. Na solarium o powierzchni 30 m2 znajduje się specjalna strefa z podstawowymi urządzeniami kuchennymi i miejscem do grillowania.
On the solarium of 50 square meters there is a special zone with a basic kitchen appliances and a barbecue spot.
Jeśli potrzebujesz więcej informacji na temat tej nieruchomości, niektórych planów budynków, zdjęć lub specyfikacji budynku, możesz znaleźć wszystko do linku w opisie filmu.
If you need some more information about this property, some building plans, photos or building specifications, you can find everything to the link in the description of the video.
Lub oczywiście zadzwoń do nas o bardziej spersonalizowaną konsultację już teraz.
Or, of course, give us a call for a more personalized consultation right now.
Jeszcze jedną unikalną cechą tej willi jest przestronna piwnica, w której można spotkać się z rodziną i przyjaciółmi i spędzić czas na czacie lub grając w gry stołowe.
One more unique feature of this villa is the spacious basement, where you can gather together with your family and friends and spend time chatting or playing table games.
Na parterze mamy otwartą przestrzeń o powierzchni 80 m2, którą można spersonalizować.
On the ground floor we have an open space of 80 square meters that can be personalized.
W tej rezydencji nadal mamy jedną nieruchomość, taką jak ta, dostępną w cenie wywoławczej 477 950 euro.
In this residence, we still have one property like this one available with a starting price of 477,950 euros. The reservation amount is just 6,000 euros.
Kwota rezerwacji to tylko 6000 euro. Możesz również kupić tę nieruchomość online.
You can also buy this property online.
Nawet jeśli nie jesteś mieszkańcem Hiszpanii, możesz poprosić o kredyt hipoteczny w wysokości 3% rocznie z własną zaliczką w wysokości 30 lub 40% ceny nieruchomości.
Even if you are not resident of Spain, you can ask for a mortgage of 3% annually with your own down payment of 30 or 40% of the property price.
Now let me tell you a few words about the location of the property.
Teraz powiem Ci kilka słów o lokalizacji nieruchomości. Nasza willa znajduje się w odległości 4 km od morza.
Our villa is situated at 4 kilometers away from the sea.
Ta sama odległość jest do różowych słonych lagun.
The same distance is to the pink salty lagoons.
Jeśli chcesz dostać się do niektórych barów i restauracji, zajmie Ci to około 5 minut odległości roboczej.
If you want to get to some bars and restaurants, it will take you about 5 minutes of walking distance. To the hospital, it's about 1 kilometer, and to the airport, 40 minutes by car.
Do szpitala jest około kilometra, a na lotnisko 40 minut jazdy samochodem. Jeśli chcesz iść do akwaparku, potrzebujesz 5 minut.
If you want to go to Aquapark, you will need 5 minutes.
Mam nadzieję, że wszystkim spodobał się ten film.
I hope you all enjoyed this video.
Jeśli tak, upewnij się, że robisz nam kciuki w górę i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, jeśli nie chcesz przegapić naszych nowych wycieczek wideo po najlepszych nieruchomościach w Hiszpanii.
If you did, make sure you make us thumbs up. And don't forget to subscribe to our channel if you don't want to miss our new video tours of the best real estate properties in Spain.
Do zobaczenia, pa!
See you! Bye!